Jesteśmy z Państwem, a przed nami taka bardzo ważna rozmowa z cudownymi, wiosennymi paniami.
Wyjątkowa. Szanowni Państwo, legenda polskiej muzyki Irena Sator. Witamy bardzo serdecznie, a z Ireną Dorota Goldpoint, projektantka mody.
Dzień dobry Państwu.
Witamy bardzo serdecznie.
I widzimy tutaj piękne sukienki, które Dorota dla Ireny zaprojektowała. To są sukienki, w których, Irenko, występowałaś. Którą z nich lubisz najbardziej?
Tak, ja w tej chwili i z zespołem
Polyphonics.
Polyphonics objeżdżam Polskę.
Mhm.
Jestem w największych tych miastach naszej Polski i pokazuję nie tylko sukienki, ale także program. <laughs>
I to chyba przede wszystkim, bo w tym roku jubileuszowa trasa koncertowa, na którą zapraszamy.
Tak. No, znaczy, to jest program, który się składa z mojego repertuaru, ale który już ofiarowałam w podarunku młodym, tak?
Młodym.
To jest mój posag muzyczny dla młodych i młodzi zechcieli to przyjąć i to widzę, że z zainteresowaniem.
Mhm.
A w dodatku bardzo to pięknie i właściwie i zawodowo przekazują, są utalentowani. Więc to polecam Państwu, Państwa uwagi, tak, <laughs> uwadze.
Z?
Tak jest. A sukienki rzeczywiście Dorota na każdy koncert w każdym innym mieście szyje i pokazuje.
Szyję ci nową. Mhm.
No, ja nareszcie jestem ubrana naprawdę na estradę, tak jak <laughs> powinnam być przez cały czas.
Przepięknie i z ogromną klasą, tak.
Ale zawsze byłaś. No ja widzę te stare archiwalne zdjęcia. Zawsze miałaś ten swój styl, ten swój pomysł na to, żeby wyglądać elegancko na estradzie.
Wiesz, ale koniec wieńczy dzieło. Więc...
A. <laughs>
A ponieważ będziemy jeszcze w różnych miastach, bo i w Łodzi, i gdzie tam jeszcze będziemy, i w Częstochowie, i w Toruniu, i w Gdańsku, i w Krakowie, także bierzcie, tych sukienek będzie i parę.
W Częstochowie, w Toruniu, w Gdańsku, w Krakowie, w Zabrzu.
Zwiedzicie całą Polskę. Doroto, powiedz proszę, opowiedz coś o tych kreacjach na nadchodzącą trasę koncertową.
Mhm. Gdy spotkałyśmy się z panią Ireną, żeby omówić stylizację tą jubileuszową w grudniu na ten wielki, piękny koncert, który się odbył w Warszawie, pani Irena powiedziała, że wiesz, wydaje mi się, że ja będę jeszcze objeżdżała Polskę tak w parę miejsc. Jak ja się później zorientowałam, to te parę miejsc to jest w sumie 16 miejsc,
Cała Polska.
Silna kobieta.
16 miast w Polsce. Mamy już za sobą 5 koncertów i to właśnie to, co państwo widzą, to są suknie, w których pani Irena wystąpiła podczas tych koncertów. Zaczęliśmy tutaj od Wrocławia, później był Rzeszów, później Poznań. I w tej białej sukni był koncert w pięknej filharmonii w Szczecinie, gdzie tutaj pani Irena po prostu zachwyciła wszystkich swoją osobowością.
A teraz wchodzę ja cała na biało.
Cała na biało.
Dokładnie tak. <laughs> I mamy oczywiście w planach na każdy koncert inny kolor, inny fason. Opieramy się oczywiście na klasyce, ponieważ pani Irena znana jest z doskonałego gustu i umiłowania do klasyki, więc na tym się opieramy. Żakiety, suknie, proste formy i w każdych z tych stylizacjach chciałam pokazać jakiś rodzaj dekoracji, więc albo to jest dekoracyjna tkanina, albo dekoracyjna ozdoba lub pióra, które są moimi ulubionym dodatkiem.
Dorotko, ale jest ci łatwo, bo Irena ma fantastyczną figurę cały czas. Naprawdę.
No właśnie, ja się tutaj specjalnie nie muszę natrudzić, <laughs> dlatego że pani Irena ma piękne proporcje, cały czas bardzo sprężystą sylwetkę i świetną, jeżeli chodzi o obwody, więc tak naprawdę moja praca nie jest tutaj duża.
Dobra, Irenko, przechodzimy do muzyki. Dobrze, ja wiem, że ty nie lubisz, jak cię chwalą, ja wiem.
Nie, nie lubię, nie lubię, nie lubię.
Ale przechodzimy w takim razie do muzyki. Te koncerty są dla ciebie bardzo ważne, bo to jest takie twoje podsumowanie.
Bardzo. Mhm.
I piękne jest to, że włączyłaś w to młodych. To jest fantastyczne.
Bo młodość to jest ten dalszy ciąg. To jest to CDN życia. A ja bym chciała, żeby moje piosenki, no, żyły, bo one są tego warte.
Żyły.
One są bardzo wartościowe. Kto tych piosenek nie pisał? Jacy kompozytorzy wielcy, jacy autorzy tekstów.
Tekstów.
No naprawdę warto to upamiętnić i jakoś upowszechnić.
I zostawić.
No i <laughs> może się młodzież tym zainteresuje szerzej. Na razie zespół śpiewa naprawdę znakomicie. To polecam. Z moim zawodowym uchem mogę Państwu to z czystym sumieniem polecić. A repertuar, nawet się trochę bałam, bo myślałam sobie, mój repertuar taki, może nie był taki przebojowy bardzo, ale okazuje się, że nawet te najpiękniejsze, najważniejsze, takie wielkie piosenki z mojego repertuaru są tak pięknie przenoszone. Tu będzie śpiewała pani Olga Maroszek.
Na zakończenie naszego spotkania.
Tak, proszę na to zwrócić uwagę.
Tak, już za chwilę.
Piękny głos, fantastyczna taka charyzma, tak, i taka chęć do wyśpiewania tego, co jest w tekście i w muzyce.
Charyzma.
To się rzadko zdarza. Więc myślę, że dzisiaj się Państwu zdarzy.
Ale ty zawsze popierałaś młodych i robiłaś dla nich bardzo dużo.
Pani Ireno, piękny dorobek. Tak.
Ja pamiętam, że zawsze jakby ceniłaś młodych wykonawców.
Tak, no wiesz, kiedyś sama byłam młoda, także wiem,
No, też cię rozumiem. <laughs>
<laughs> co to znaczy, kiedy młodzież ma jakąś zachętę, wiesz, że tak, kiedy się podaje młodzieży rękę, bardzo się Z tego cieszę, że jestem użyteczna i że mogę się przydać.
Kiedy im się podaje rękę. Mhm.
Pani Ireno, a
Wiesz, to ważne.
Tak, tak, ważne.
jakie emocje towarzyszą tej trasie koncertowej? Czy to jest wzruszenie?
No emocje wielkie, kochanie.
Czy radość?
Taka trochę
Ja też popieram młodych, także.
<laughs> O, bardzo!
niepewność, czy publiczność przyjdzie, czy nie przyjdzie, ponieważ przychodzi, to jak będzie reagowała, czy będzie jej się to podobało, co tu właśnie zespół proponuje muzycznie.
Tłumy są.
No, niepewność wielka, ale ja się też podpieram autorytetem i wielkim talentem <laughs> pana Andrzeja Poniedzielskiego, który prowadzi razem ze mną ten zespół. Nie zespół, tylko koncert.
Koncert, tak.
Głównie on prowadzi oczywiście.
Andrzej cudowny, dowcipny, z poczuciem humoru i wrażliwością ogromną.
Tak, tak. Głównie on prowadzi oczywiście. Ja tak czasami coś dopowiadam.
Ale ty cudowne żarty tam, cudownie żartujesz z nim.
No, ba,
Macie bardzo fajny kontakt ze sobą i to jest piękne.
no piękny, poetycki.
No.
Poetycki, tak? <laughs> Dokładnie.
Poetycki. Ja się z tego bardzo cieszę, że pan Andrzej chciał przyjąć taką propozycję.
No jak żeby nie śmiałby odmówić takiej naszej damie polskiej piosenki.
Dokładnie. Tak.
Bardzo...
Z wieku mu to nakazałam.
Tak jest, bardzo dobrze. Bardzo wam dziękujemy, drogie panie, wiosenne, cudowne.
Dziękujemy. Irena Santor i Dorota Goldpoint.
Dziękuję ci za piękne kostiumy. No i liczę na to, że cię inwencja nie opuści do
A my już za chwilę usłyszymy.
Nie,
końca.
Obiecuję.
będzie dobrze, będą piękne sukienki. Dziękujemy ślicznie.
Tak, dziękujemy paniom raz jeszcze. My już za chwilę usłyszymy koncert. A teraz, szanowni państwo, taka namiastka trasy koncertowej Ireny Santor, bo już teraz przed nami zespół Polyphonics z Olgą Maroszek, którzy będą właśnie towarzyszyć pani Irenie podczas jubileuszowej trasy koncertowej, a wykonają oni utwór Powrócisz tu. Dziękujemy bardzo, że byliście z nami. Do zobaczenia.
Dziękujemy ślicznie i do zobaczenia.
Gdy los cię rzuci gdzieś w daleki świat, gdy zgubisz szczęście swe i poznasz życia smak, zatęsknisz do rodzinnych stron i wrócisz tu, wrócisz gdzie twój dom. Powrócisz tu, gdzie nadwiślański brzeg. Powrócisz tu za siedmiu gór i rzek. Powrócisz tu, gdzie płonie słońcem wrzos i głóg, gdzie cienie brzus, piach mazowieckich dróg. Powrócisz tu, gdzie wierzby pośród pól, Powrócisz tu, gdzie klucze białych chmur. Powrócisz tu, by szukać swoich dróg i gwiazd, by słuchać znów, jak wiosną śpiewa las. Powrócisz tu. Pod niebem wielkich miast swój zgubisz ślad. Osiągniesz to, co chcesz, za rok, za parę lat. Lecz gdy zdobędziesz wszystko już, z dalekich stron kiedyś wrócisz tu. Powrócisz tu, gdzie wierzby pośród pól. Powrócisz tu, gdzie klucze białych chmur. Powrócisz tu, by szukać swoich dróg i gwiazd, by słuchać znów, jak wiosną śpiewa las. Powrócisz tu, powrócisz.